Wielkopolska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości realizuje obecnie projekt tak zwany JEREMIE trzy, JEREMIE trzy, JEREMIE trzy,
Wygodniejsze formy finansowania zwrotnego.
JEREMIE trzy, JEREMIE trzy.
Pożyczka JEREMIE, pożyczka JEREMIE,
Co jest istotne,
Przedsiębiorcy sami zawsze decydowali, czy wolą tanią pożyczkę, czy dobrą dotację.
co jest istotne, co jest istotne,
Tanią pożyczkę, tanią pożyczkę, tanią pożyczkę, tanią pożyczkę, tanią pożyczkę, tanią pożyczkę.
pożyczka JEREMIE, pożyczka JEREMIE,
nie ma dla nas znaczenia, czy firma istnieje dzień, czy istnieje dwadzieścia lat, czy istnieje dwadzieścia lat.
Więcej, nawet więcej, nawet więcej, nawet.
Dostać właściwie na wszystko za wyjątkiem produkcji rolnej, handlu bronią, produkcji rolnej, handlu bronią.
Co jest istotne,
Nie siedzimy tylko i wyłącznie w stolicy Wielkopolski.
W żadnym wypadku, w żadnym wypadku, w żadnym wypadku.
JEREMIE trzy, JEREMIE trzy.
nasza pożyczka JEREMIE,
Pożyczki z inicjatywy JEREMIE.
Stałe, niezależne od żadnych stop procentowych zewnętrznych oprocentowaniu umowy.
nasza pożyczka JEREMIE.
Zapraszam wszystkich przedsiębiorców do korzystania z usług Wielkopolskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości.
Pożyczki z inicjatywy JEREMIE.